Jakie ładne! Noszą fraki na super modną imprezę taneczną.
Hej, spójrzcie tu! Tańczę jak pingwin! Dalej, Emmo! Podoba im się! Lubią mnie! Śmiało, spróbuj!
Cóż, nie jest jakiś wyjątkowy, ale zatańczę. Wow! <laughs> Hmm.
Chodźcie za mną!
Yy, wow. Mm. Te pingwiny lubią Jacka bardziej niż mnie. Dlatego, że tańczy jak one? Hm.
Psst, hej, chcesz, żeby pingwiny cię polubiły?
Może.
To musisz się zachowywać jak one. Na twoje szczęście! Ziu!
Wow.
Ja jestem ekspertem od pingwinów.
A na twoje szczęście ja jestem ekspertem od wszystkiego. No, prawie wszystkiego. O, i mam na imię Emma.
Emma? To nie jest imię dla pingwina. Może lepiej Pola? Albo Prudencja? O, może Pernilla?
Mów na mnie Emma, dzięki.
Ja mam na imię Penelopa, ale mów na mnie Penny.
Dobrze, Penny. Od czego zaczniemy?
No wiesz, zawsze dobrze jest zacząć od samego początku. To gdzie się wyklułaś?
Wyklułam? Ale ja się nie...
Zresztą to nieważne. Masz do włożenia coś czarno-białego?
Cóż, nie. Um...
Dobra, to też nieważne. Hmm, już wiem. Zaczniemy od nurka. Pingwiny lubią pływać.
Ale ja nie mogę tu wskoczyć. Zamarznę.
Musisz się bardziej postarać, jeśli chcesz, żeby pingwiny cię polubiły.
Ja się staram. <sighs>
W takim razie zróbmy coś, co uwielbia każdy pingwin. Poślizgajmy się! Woohoo! <laughs> Śmiało, spróbuj!
To nie trudne. Na pewno się uda. <laughs> Wow!